Bokser kropka org rozmawia z Laurą Grzyb podczas turnieju w Kędzierzynie-Koźlu. Laura, przede wszystkim gratulacje, zwyciężyłaś dzisiaj. Wiem, że jesteś srebrną medalistką Mistrzostw Europy, prawda?
Mm, tak.
Opowiedz nam o tym turnieju i o walkach, jakie toczyłaś na, na tej imprezie.
E, no to e, najpierw e, miałam półfinał. Było mało zawodniczek, bo to były takie dodatkowe mistrzostwa, ponieważ w tym roku były już Mistrzostwa Świata i było troszkę mniej zawodniczek niż na zwykłych Mistrzostwach Europy, ale za to te najlepsze. E, miałam półfinał z Rosjanką. Bardzo się bałam, bo przegrałam już w zeszłym roku na Mistrzostwach Europy też z Rosjanką i to był taki podwójny stres, nie chciałam powtórzyć swojej porażki. No i udało się. Wygrałam piętnaście dziesięć. Bardzo się cieszyłam. Jestem z siebie naprawdę dumna, bo Rosja to jednak taki kraj, którego należy się bać w tym sporcie. W finale walczyłam z Rumunką, no i niestety szczęście mi nie dopisało, sędzia przerwał walkę. No ale nie załamuję się, idę do przodu.
Laura, jak trafiłaś do boksu? Co fascynuje Cię w tej dyscyplinie? Przybliż nam swoje początki z boksem.
No to do boksu trafiłam tak przez przypadek. Tata mnie namawiał troszkę, bo mam cztery starsze siostry i <laughs> żeby jakoś przetrwać w domu, musiałam sobie radzić. No i przyszłam na pierwszy trening, drugi. I później trener z prezesem mnie namawiali, bo zauważyli, że szybko łapię i że może coś ze mnie być. No i zostałam.
Twoja praca nóg wyglądała dzisiaj świetnie, podobnie jak ciosy proste. Jesteś zawodniczką szybką, o dużym potencjale. Powiedz, jak widzisz swoją przyszłość bokserską? Czy masz zamiar przygotowywać się, walczyć o start na Olimpiadzie w Rio na, na przykład?
E, tak, to na pewno. O tym marzy każdy sportowiec z prawdziwego zdarzenia i e, mam nadzieję, że Olimpiada w Rio de Janeiro w dwa tysiące szesnastym roku będzie należeć do mnie. Teraz niestety nie mam już szans, bo jestem młodziutka, a teraz startują tylko trzy kategorie wagowe i z pewnością będą to seniorki, dużo bardziej starsze i doświadczone zawodniczki, ale mam nadzieję, że Rio będzie należeć do mnie.
Twoje starsze koleżanki startują w tej chwili w mistrzostwa, w mistrzostwach, powiedzmy, dorosłych. Powiedz, wiem, że znasz kilka dziewczyn z kadry seniorskiej. Która zawodniczka jest taką twoją największą inspiracją z tej grupy, z którą jakby, od której uczysz się najwięcej w boksie?
No tak, znam je, znam kilka dziewczyn bardzo dobrze, a szczególnie Karolina Michalczuk, śledzę jej karierę. Jest kilkukrotną mistrzynią Europy, mistrzynią świata, także srebrną i brązową medalistką Mistrzostw Świata i jest naszą nadzieją olimpijską. Jest takim moim idolem. Ma prawdziwe serce do walki, nigdy się nie poddaje. Jest bardzo doświadczona, kilkanaście lat już trenuje. No i z pewnością mnie fascynuje.
Być może to będzie zbyt wczesne pytanie, ale powiedz, czy Myślisz o boksie zawodowym w przyszłości również? W tej chwili wiemy, że boks zawodowy kobiet powoli idzie do góry, również w naszym kraju. Czy koncentrujesz się raczej na sukcesach amatorskich w tej chwili, czy planujesz już swoją karierę pod kątem właśnie przejścia na zawodowstwo?
Znaczy się na razie o tym nie myślę, jestem młoda. Dopiero od stycznia będę startować w kategorii wiekowej juniorek. Ale myślę, że chciałabym. To jest jednak jakiś sposób na życie. Teraz to jest na razie tylko zabawa, myślę, choć przykładam się bardzo do tego i kocham ten sport. Ale nie wiem, co będzie jeszcze. Przede mną szkoła. Szkoła jest najważniejsza w tej chwili. Możliwe, że będę chciała iść w stronę boksu zawodowego.
Laura, dzięki serdeczne i życzymy dalszego rozwoju. Jesteś w tej chwili jedną z najbardziej utalentowanych polskich, nie tylko polskich, europejskich zawodniczek i z niecierpliwością czekamy na twoje kolejne występy. Dzięki bardzo. Na koniec pozdrów swoich przyjaciół, znajomych, kogo chcesz.
No, dziękuję ślicznie i chciałabym pozdrowić Hanię, Hanię Solecką z Koszalina, mistrzynię świata, która czeka z niecierpliwością na wywiad dla boksera kropka org. Dziękuję ślicznie.
Dzięki serdeczne i do zobaczenia na następnych galach.
Dziękuję.